Dzień dobry, ja jestem Patryk, Patryk Paul, a to jest moja piłkarska sofa. Od dzisiaj codziennie w poniedziałek o godzinie dziewiętnastej będziemy się tu spotykać i dyskutować na piłkarskie tematy. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału, jak i do odwiedzenia naszego fanpage'a i naszej strony, gdzie przeczytacie mnóstwo ciekawych tekstów. I tak możecie nam zarzucić, że jeszcze nie jesteśmy w stu procentach profesjonalni, ale za to, że brak nam stuprocentowego profesjonalizmu, dajemy Wam coś zdecydowanie lepszego. Brak jakiejkolwiek cenzury, brak złej korekty, sama prawda. To nie są jałowe teksty jak w gazetach czy na popularnych stronach internetowych o sporcie. Sofa Sport to prawda, pasja, przyjemność i to samo będzie tutaj. Więc nie zarzucajcie nam, że nie mamy green screena, że nasze studio nie wygląda jak studio za milion dolarów. My jesteśmy prawdziwi, tacy jak wy wszyscy. Dlatego Sofa Sport jest taka przyjemna. Pierwszy temat. Zastanawiałem się, co jest najgorętszym tematem ubiegłego tygodnia. Jak myślicie, co mogłem wybrać? No co? Gdyby Barcelona odpadła z Athletic Bilbao w Pucharze Króla, to na pewno dzisiaj mówiłbym o Barcelonie, o tym, że odpadła. No ale została. Gra dalej. czterdzieści osiem drużyn na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Kto to wymyślił? Jak tak można? Jak można zrobić ze święta piłkarskiego, gdzie są najlepsze drużyny na świecie, amatorski turniej Open? Tak to trzeba nazwać. No to może zacznijmy od garści statystyk. Będziemy mieli szesnaście drużyn więcej niż w każdych poprzednich mistrzostwach świata, czyli czterdzieści osiem, poprzednio było trzydzieści dwa. Zamiast sześćdziesięciu czterech spotkań obejrzymy osiemdziesiąt. Warto zaznaczyć, że dwie drużyny, które dojdą do finału, dalej rozegrają siedem spotkań, tak jak to było zawsze. Zwiększyliśmy liczbę drużyn i miejsc na Mistrzostwach Świata dla poszczególnych regionów. Jednak jedno mnie dziwi. dziewięć miejsc dla drużyn afrykańskich, ale tylko sześć dla drużyn z Ameryki Południowej. I według mnie jest to skandal. Powinno być na odwrót. sześć dla Afryki, dziewięć dla Ameryki Południowej. Przecież dobrze wiemy, że drużyny z Ameryki Łacińskiej grają jeden z najpiękniejszych futbolów na świecie i wszyscy ściągają tamtych piłkarzy, więc jak tak można? Nie wnikam, pewnie liczy się hajs. Jednak, gdy so-, się zastanowię, no to po co w ogóle tak to zmieniać? trzydzieści dwie drużyny na Mistrzostwach Świata to było coś naprawdę pięknego. Teraz będziemy mieli szesnaście grup, po trzy zespoły. Kto to będzie oglądał? Kto będzie oglądał pojedynki Polski z San Marino? No bo przecież to jest praktycznie turniej Open. Nawet San Marino się będzie mogło dostać. Oczywiście, że chodzi tylko i wyłącznie o pieniądze. Szacuje się, że prawie dwa miliardy dolarów więcej FIFA zarobi na takim turnieju. Dużo. Ale czy od teraz w futbolu będzie chodzić tylko i wyłącznie o pieniądze? Ja nie chcę takiej świętości. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Mistrzostwa Świata będą turniejem, w którym jest więcej meczów nieinteresujących nas niż meczów ciekawych. Oczywiście będzie więcej meczów o stawkę w fazie pucharowej, tam gdzie wszystko liczy się w tym jednym spotkaniu, ale będzie tam więcej drużyn o zdecydowanie niższej klasie. Co to jest w ogóle, jakie to ma znaczenie? FIFA chapie się tylko i wyłącznie na hajs i bardzo mi się to nie podoba.
Czekam na waszą opinię w komentarzach, zalajkujcie, zasubskrybujcie i udostępnijcie ten odcinek. Widzimy się już w przyszłym tygodniu o godzinie dziewiętnastej. Mam nadzieję, że się wam podoba i mam nadzieję, że czasami ktoś na tej sofie ze mną usiądzie i porozmawia na tematy piłkarskie. A teraz żegnam się z wami, ja jestem Patryk Paul i mam nadzieję, że się wam podobało. Na razie, cześć, pa!